To lecimy z tematem.
No to dobra.
Witam was serdecznie, z tej strony Bartek, dawno nie było filmu. Dzisiaj jesteśmy w Austrii i udajemy się na Grossglocknera. Tym razem nie normalną drogą, jak ostatnim razem, tym razem udajemy się na Stüdlgrat. Ze mną jest Julia, Paweł.
Idziemy tam, gdzie idzie ta kolejka.
A nie ma co gadać, udajemy się w drogę.
Także udajemy.
Stüdlgrat jest to druga pod względem trudności droga prowadząca na najwyższy szczyt Austrii. Wedle oznaczeń w schronisku wyceniona jest na 4-. Większość przyjmuje jednak wycenę 3+ za bardziej adekwatną. Pierwszy etap do wysokości 2800 nie różni się wiele od wejścia drogą normalną. Docieramy do schroniska Stüdlhütte i od tego miejsca kierujemy się w lewo w kierunku grani, która zaczyna się na wysokości 3300 i prowadzi już na sam szczyt. Jest to droga obita, to znaczy, że wystarczy zabrać ze sobą tylko linę i ekspresy. Zdarzają się jednak miejsca po 30 metrów, gdzie nie ma żadnego ringa i nie byłoby głupie mieć ze sobą jakąś taśmę czy frienda, by czuć się bezpieczniej. Koch sucht Frau, bei Interesse melden. Jak coś, dziewczęta.
Chyba tam pójdę, nie?
Okej. Wszyscy w komplecie, ruszamy na Stüdla. Grań zaczyna się na 3200 metrów, więc od 2800 do 3200 czeka nas taka droga. Później wbijamy się i będziemy się wspinać. Stüdl tam w oddali. Stamtąd przyszliśmy rano z parkingu. Stąd będziemy wracać też normalną drogą. Tu prowadzi na lewo normalna droga, a tutaj się śpimy. 1 sierpnia, tak? <laughs> Nie najgorzej.
Ja tam zobaczę, ile tam metrów.
No dobra, załóżmy, że to jest...
Ile chcesz mieć odstępu, Barto?
No i ruszamy na grań. Paweł gotowy?
To jestem na...
Ruszamy, ruszamy.
Ale to jest za mało, wiesz, bo... Możesz iść.
Tak. Jesteśmy na 3440 wedle zegarka. I tak sobie idziemy właśnie po tej trójkowej, dwójkowej takiej grani sobie. Wszystko na lotnej. Póki co się trafiły pręty do asekuracji, dwa ringi. Poza tym zarzucanie liny za kamień. Fajnie idzie, w niektórych miejscach bardzo fajna, ciekawa. Widoczek, jak widać. No i tak to wygląda. Póki co droga z miarę też nie było chyba jeszcze momentu, żeby zastanowić się, którędy idzie. Dobra, dotarliśmy do 3550, jest tak zwany Frühstücksplatz, gdzie się je śniadanko, a później się zaczynają troszeczkę większe trudności.
Jakby to powiedzieć, akrobatyka po kabanosach. Patrz, kolego, bo nie będę pokazywał dwa razy.
Koledzy,
Co miałeś zrobić?
A jestem koleżanką.
Patrz, tak?
tu cię więcej osób ogląda.
Tak.
Ładnie. Spotkałem moich ludzi.
Niech ci będzie.
O, mogę
Tak, i co? I widać już krzyż. Zostało nam jakieś 100 metrów. Ile to będzie, Paweł?
No, no będzie ze 150 metrów.
100, 130 metrów. Metrów przewyższenia, a potem wbijamy się na normalną trasę i schodzimy normalną drogą.
A nie macie... Jak się nazywa?
No chuj, co zrobić?
Ja tędy nie schodzę, nie? Więc...
Jak nigdy wtedy nie schodzi. A taki jeden z ciekawszych problemów, bym powiedział.
No, tutaj?
Na tej grani, no. Malutkie chwyty. No tu są. Tak, trzeba je tylko znaleźć. Tak, tu też u góry jest. <laughs> Jest u góry. Noga. No to tak jak myślałem, wygląda dużo gorzej jak jest w rzeczywistości.
Wygląda ładnie. Kurde no. Serio taka pełna profeska.
<laughs> Mamy to! Jak wrażenia? Najciekawsze chyba na trasie, co? No. Powiedz tak, żeby cię usłyszeli.
Bardzo ciekawe.
Brzmisz...
Można rozwinąć się i sobie.
Tutaj nie ma w ogóle na ręce za bardzo, czy co?
Jest tu po drugiej stronie. Aby formacja skalna mogła zostać nazwana płetwą, musi spełnić co najmniej 3 warunki. Po pierwsze, wyglądać jak płetwa. Po drugie, być śliska jak płetwa. Po trzecie, mieć możliwość chwytu tylko u samej góry. Jak płetwa.
Tak?
A, to moja prawa, bo ja się odwróciłem. Przekładaj rękę, super, jesteś!
Dobra, to było bliskie bardzo.
<laughs> O, nie.
Ale się bałam.
Spoko! Wykoleguję?
Nie, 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 nie. Nie rób tego jeszcze. Nie, Bartek.
No nie, no jestem z powrotem. A chciałem dać je tobie i sobie mieć linę wolną, wiesz? Żebym wiedział, że ty nie polecisz i ja, że z liną mogę pójść.
Nie chcę.
Rozumiesz? Dobra, jesteśmy, meldujemy się na szczycie. Pogoda się niestety jak zwykle musiała zepsuć.
On serio te filmy.
Kabanosów brak.
Kabanosów brak.
Brak przejaśnień.
<laughs>
Julka się zgubiła, ofiary muszą być.
Ale mamy wszystkich tutaj szczęśliwie u góry. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Na słowo musicie mi wierzyć, że to jest Grossglockner. Albo zobaczyć, to no tak widać jakiś krzyż.
Czemu nie widać?
Podejdę, zrobię. Jeżeli chodzi o grań, super fajna. Tego brakuje.
Liczę, że się przejaśni. Jeszcze chwilę
Jeszcze się
<laughs>
poczekamy.
przejaśni.
Paweł podmucha.
Tak. <laughs> Ładujemy baterię, będziemy zaraz schodzić normalną drogą do Herzog Johann Hütte.
Ja dopóki nie zjem od...
No. I w ten sposób znaleźliśmy się na najwyższym szczycie Austrii, razem z 300 innymi wspinaczami tego samego dnia. Co się, jak zapewne domyślacie, przekłada na oblężenie całej trasy oraz mega duże korki na grani. Fajnie jest zrobić tą drogę, ale szczerze nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, żebym wrócił tam jeszcze. Strasznie dużo kamieni zostaje w rękach, bardzo często jest mega krucho, co przekłada się na niebezpieczeństwo na trasie, na które nie do końca sami mamy wpływ. Było nas w ten dzień 6 osób i każde z nas z tego powodu jakoś ucierpiało. Drugim powodem jest popularność tej drogi. Przechadza się nią wiele osób, dla których jest to prawie szczyt możliwości lub po prostu są przerażone i wyglądają, jakby w ogóle nie chciały tutaj być. Osoby idące w czwórkę na jednej linie i zakładające dolną asekurację prawie że za każdym razem sprawiają, że z potrzebnych 3 godzin, by na spokojnie przejść tą grań, robi się 6, a większość spędzamy na staniu w kolejce. Zejście drogą normalną wyglądało bardzo podobnie. Poruszamy się 5 metrów na minutę. Droga, która mogłaby zająć nam 40 minut, zajmie około 2 godzin. Takie rzeczy spotyka się tylko na bardzo popularnych górach. Po zejściu z grani udaliśmy się w stronę Herzog Johann Hütte i na spokojnie już lodowcem do Studla, skąd właśnie zaczął się ten film.
Wyjście to było traktowane jako aklimatyzacja przed Mont Blanc i szczerze muszę przyznać, że wyszło to idealnie. 10 godzin spędzonych powyżej 3000 metrów i sen na 2800 na koniec dnia sprawiły, że do wysokości 4000 metrów szło nam się wyśmienicie. Jeżeli spodobał Ci się ten film, zapraszam zapoznać się z innymi. Jeżeli chcesz jakiś wspomóc rozwój tego kanału, możesz go także zasubskrybować. Będzie mi bardzo miło. Serdecznie pozdrawiam, Bartłomiej Nowak. I dajcie znać, jak Wam poszła płetwa.